Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny we Włoszczowie. To już drugi kościół, który istnieje na tej ziemi włoszczowskiej. Pierwszym był świętego Jakuba Apostoła, nieco na wschód, przy wyjeździe w stronę Kielc. Był to kościół drewniany, ale w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku na tym miejscu, gdzie jesteśmy, dzieci miały widzenie Matki Bożej z dzieciątkiem świętego Józefa i świętego Joachima. Było to dwudziestego siódmego maja, w poniedziałek po uroczystości Trójcy Świętej. Wieść ta rozeszła się dosyć szybko. Starano się udowodnić, udokumentować autentyczność tych objawień. Została powołana specjalna komisja kościelna do sprawdzenia, przesłuchań i okazało się, że faktycznie dzieci mówią prawdę. Na tym miejscu zaczęli gromadzić się ludzie, przybywać tu pielgrzymki i doko-, do-, dokonało się tu wiele cudów. I dlatego kult tego miejsca stał się dość szybko bardzo znanym i na tym miejscu została postawiona najpierw kaplica, a później został rozbudowany już kościół. Także w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku była już konsekracja tego kościoła. Kościół przeżywał swoje trudne czasy, szczególnie tysiąc siedemset osiemdziesiąty czwarty rok został zniszczony pożarem. Były tu jeszcze dwie wieże, które zostały wtedy zwalone i w niedługim czasie kościół był na nowo odbudowany. Tym bardziej, że właśnie ten kult Matki Bożej dość mocno się rozwijał. Przybywali zwłaszcza rodzice z dziećmi, polecając Matce Bożej swoje pociechy. Kościół był jeszcze ograbiony po bitwie pod Szczekocinami przez Rosjan, a później w tysiąc osiemset dwunastym przez Francuzów, kiedy wracali później po klęsce spod Moskwy.
Kult Matki Bożej przez cały ten czas bardzo mocno się rozwijał, przynajmniej ciągle trwał. W dwa tysiące siódmym roku w dowód właśnie tych, tego rozwijającego się kultu obraz Matki Bożej, który jest w głównym ołtarzu, został ukoronowany papieskimi koronami. Ukoronowanie to znaczy, że Kościół uznaje to miejsce jako szczególnie wybrane, że można tu za wiele łask dziękować i o wiele prosić i wyprosić. Z racji koronacji obraz ten otrzymał szczególny tytuł Matki Bożej Opiekunki Rodzin, dlatego że tu bardzo często właśnie rodziny przybywały, aby zawierzać jej swoje sprawy. Z perspektywy czasu możemy powiedzieć, że właśnie ten tytuł był szczególnie trafny, dlatego że dziś mamy tak wiele ataków na rodzinę, która by składała się z mężczyzny, kobiety i dzieci. Dziś walczy się z rodziną i właśnie tutaj, w tym miejscu chcemy w szczególny sposób zawierzać Matce Bożej wszystkie rodziny. W ostatnich latach kościół był remontowany i wewnątrz była ufundowana nowa polichromia, która bardzo ściśle nawiązuje do tematyki Matki Bożej. Stąd w nawie głównej na sklepieniu jest obraz Wniebowzięcia Matki Bożej. Natomiast na sklepieniu w prezbiterium mamy ukoronowanie Matki Bożej na Królową Nieba i Ziemi. W bocznej kaplicy jest zesłanie Ducha Świętego, natomiast w drugiej kaplicy mamy ewangelistów. Kościół cały dzień od mszy porannej, która jest o wpół do siódmej, jest otwarty i jest wystawienie Najświętszego Sakramentu, jest adoracja do mszy wieczornej. I zapraszamy tutaj do modlitwy u naszej patronki, Matki Bożej Opiekunki Rodzin, jak również i za jej pośrednictwem chcemy oddawać hołd Jezusowi ukrytemu w Eucharystii. Także zapraszamy na, do przybywania, do modlitwy, do adoracji.